Siemano ludzie, to Pigulski, witam was w Deltatraveler w lesie Snowdin. Lecimy dalej bez dalszego przedłużania. Do naszego składu dołączyła pani Renifer, która się nazywa Noel. Nie wiadomo, jak się tutaj dostała, my po prostu chcieliśmy przejść do Dark Worlda. Tymczasem przechodzimy przez bramki Papyrusa i widzimy wygodnie ukształtowaną lampę. Jest to dziwnie ukształtowana <laughs> lampa. Nie wygląda na zbyt wygodną. Okej, jest to jakiegoś rodzaju stacja wartownicza. Butelki keczupu i musztardy rozkoszują się siedzeniem w środku. <laughs> Czy to nie powinna być jakiegoś rodzaju budka z hot dogami? Ja, bardzo możliwe, no ale wiesz. Ej, tu są drzwi, co jest? Hej, do cholery, co to jest? Susie, ale przeklinasz w tym dodatku, masakra. Wszędzie widzisz piekło. Są to szare drzwi. Kto do cholery dał tutaj drzwi? Otworzyły się same z siebie. Może to jest prank. Nie ufałabym temu Sansowi. Nie podchodź tam, bo cię coś zje. W środku jest kompletnie ciemno. Halo? Noel! Ja tracę balans. <laughs> No nie, wpadła tam. Noel! O nie, musimy za nim skakać! Gdzie wlatujemy? A może to już jest koniec? A może wychodzimy z tego świata? Gdzieś na pewno wpadamy. Wow, zmieniliśmy kolorki. Gdzie wpadliśmy? O, co do cholery! Zostaw tą cholerę w spokoju. Boże, Kris, gdzie do cholery teraz jesteśmy? Te szare drzwi, one prowadziły do innego świata. Też mi się tak wydaje. Czekaj chwilkę. Gdzie są te drzwi? Ej, ty racja. Wiesz, spadaliśmy przez chwilę. <laughs> Ta, masz rację. Hej, czy wy też czujecie się tak dziwnie? W sensie, jest coś w tym miejscu, co sprawia wrażenie naprawdę nieodpowiedniego. Teraz tak jak o tym wspomniałaś, też czuję się dziwnie. A ty, Kris? Mój pierścionek świeci. Co do cholipki? To świeci! Kris? O nie. O co chodzi z tą świecącą aurą, która wydobywa się z ciebie, Kris? Czekaj! Czy my możemy tu rzucać magię? Kris, spróbujmy rzucić coś, abyśmy się czuli mniej dziwnie. Twoja dusza zaświeciła swoją mocą na Noel. Noel oświetliła twoją duszę swoim światłem. Ty i Noel rzucacie jasne światło. Co? A, grafikę <laughs> zmienili. Co się właśnie wydarzyło? Wszystko stało się nagle białe. Ech, ale nie czuję się już dziwnie. Ja również. Kris, zaklęcie chyba zadziałało. Ale teraz jak do cholery dostaniemy się z powrotem do tego lasu? Może znajdziemy inne szare drzwi? Ech, może to wystarczy. Nie żeby coś, ale raczej nigdzie nie dojdziemy stojąc w tej jaskini. No chodźcie, chodźmy. Dobra, to zapiszmy może grę. Ty i Noel połączyliście swoje siły, aby zapoznać się z nowym światem, który stanął przed wami. Jesteście wypełnieni mocą magii zespołowej. <laughs> Zapiszmy to, dobra. A to może chodźmy na samym początku na prawo. Zobaczyć, co tutaj jest. Okej, na pewno coś leci tutaj z góry. Dobra, przejdźmy tutaj. Ej, tego coraz więcej tutaj pada. Dobra, szybko sobie tutaj musimy przejść.
Okej, wyszliśmy. No to jakieś grzybki. Cześć. Hum di dam dam. Poluję na grzyby, ale kupiłem za dużo od dzieciaka w czerwonej czapce. Czy byłbyś skłonny kupić ode mnie za 15 golda? A nie. Jeśli nie znajdę nikogo, kogo przekonam, żeby je kupił, one się znowu staną złe. Wolę na razie to zostawić tak jak jest. Cześć. Witajcie, młodzi podróżnicy. Nie jestem waszym wrogiem, ale jestem przeciętnym kretem. Chciałbym dodać trochę smaku do waszego doświadczenia, ale może przydałoby wam się trochę rad. Jestem chętny, żeby wam pomóc w każdy sposób. Okej, no to daj mi jakieś rady. Kilku wrogów tutaj będzie chciało, żebyś zrobił coś, aby się z nimi zaprzyjaźnić. Okej. Dla przykładu UFO będzie chciało, żebyś zwolnił, a roboty będą chciały, żebyś się kręcił. Okej, zapamiętać. Może warto byłoby, żeby tamten ludzki człowiek, żeby robił wszystko tak, jak sam chce. On nawet zmieni twoją duszę, żeby pomóc robić ci te rzeczy. Oczywiście, jeśli się zdecydujesz na ich pokonanie, nie martw się tym. Okej. A jak powiem tak? Aha, mogę sobie zmienić kolor, ale czy ja to tak naprawdę chcę robić? Chyba nie, pozostaniemy sobie przy standardowym. Jestem już do tego przyzwyczajony. Żadne zmiany? Nie ma z tym żadnego problemu. Życzę ci cudownej reszty dnia. Ale miły krecik. Co jest? Link? Kris? Halo? Czy jesteś tam? Dzięki Bogom. Kris, gdzie ty byłeś z Susie? Już myślałem, że ktoś was porwał. Nie wiedziałeś, co się stało z naszym autem? Ta, definitywnie, teraz to jest po drugim. Kris, proszę, nie wychodź już tak bez słowa. Tak czy inaczej, proszę, nie bądź zbyt długo na zewnątrz. Bądź ostrożny, okej? Kulik. Czekaj, Kris, czy to była twoja prawdziwa mama, czy to była ta mama, która płakała? Co? <laughs> To była prawdziwa mama. A spróbujmy zadzwonić do tej z tamtego świata. Nikt nie odebrał. A do mamy? Normalnej? Mój Kris, jestem pod wrażeniem. Ty i Susie obudziliście się przede mną. <laughs> Musieliście naprawdę chcieć spędzić czas razem. Mam nadzieję, że dobrze się bawicie tam, gdzie jesteście. Klik. <laughs> Dobra, chodźmy do góry. Jestem ciekaw naprawdę tego. O! Czemu mnie coś zaatakowało? Chodząca coś. Mobilna grządka na ciebie wpadła. A o tym nic nie mówiłeś, so... Aha, jest zmęczony, dobrze to wiedzieć. Podlejmy to? Spróbujmy. Okej. Wszyscy wylali wodę z rzeki na mobilną grządkę. Ma tak jak Flowey. Ła. Bijesz. Przestań. Ej, możemy cię teraz oszczędzić, więc w sumie to zróbmy. Ale fajnie, nowi przeciwnicy, nowy świat. No jestem ciekaw, co to jest. Wreszcie coś innego niż Undertale. Dobra, co my tutaj mamy? To. Tutaj most. Most do szczęśliwej wioski. Jak do cholery mamy przez niego przejść, skoro jest zniszczony? Może dookoła jest jakaś inna droga? Dobra. Ten most widział lepsze dni. <laughs> Okej. Chodźmy. Co to jest? Czemu to jest ołówek? Czemu to jest ołówek? Z jakiegoś dziwnego powodu żelazny posąg w kształcie ołówka blokuje ścieżkę. O mój Boże! Z jakiego powodu na naszej drodze są jakieś rzeczy? <laughs> Rusz się do cholery. Ładnie. Susie, czy ty zawsze rzucasz tak rzeczami? O, to było naprawdę ciężkie. Tego nie miałem na myśli, ale... Co jest? O co chodzi? Czym ty jesteś? Zdjęcia zrobię natychmiast. Jestem geniuszem fotograficznym, jeśli mogę tak powiedzieć. Okej. Przygotujcie się na natychmiastową pamiątkę. Spójrzcie w obiektyw. Gotowi? Powiedzcie, rozmyte pikla. Wow, ale wspaniale wyszło. Zawsze będzie mi przypominało najpiękniejsze wspomnienia. Czemu? Co? Czy on nam nie pozwoli zachować zdjęcia? Może da nam je później. Nieważne. Okej, chodźmy wyżej. Zaś tutaj są te roślinki, ale ja was nie będę męczył walką z nimi, jak przed chwilą z nimi walczyliśmy, więc sobie to skipniemy. Dopiero jak się pojawią jacyś inni przeciwnicy, to będziemy sobie z nimi walczyć. Na razie widzę tutaj most, ale jeszcze sobie pójdę na górę. Nic tutaj nie ma. Okej, pójdźmy sobie teraz mostem. Jest na pewno jakiś, widzę, inny. O, i mamy nowego przeciwnika, który przed nami ucieka, okej. To było to UFO. Miałem się według tamtego kreta mało ruszać. Przekonuj konstrukcję, ale i tak nie mogę tego użyć, więc tylko mogę go przekonać. I Susie dajmy S akcję i tyle. A ty te N akcję, no bo co? Powiedziałeś małemu UFO, że podczas następnej tury będziesz poruszać się powoli. Następnie małe UFO postrzeli cię spowolnionym laserem. Susie zaczęło gonić małe UFO po polu bitwy. UFO stało się zmęczone. Nel uśmiechnęła się do Lil UFA. Poczuło się mniej niespokojnie. Proszę, ruszaj się powoli. No dobra, no dobra, postrzeliłeś mnie, okej. UFO czuje się zrelaksowane. Dobra, uszczęśćmy je, tylko kurde, dlaczego ja mam się dać postrzelić przez UFO? Okej, na pewno oszczędziliśmy to UFO. Mam dziwne wrażenie, że... Co to jest? Że to jest chyba Earthbound, ale nie jestem pewny. Tabliczka, cześć. Ostrzeżenie. Możesz wpaść w pętlę, jeśli nie wiesz, gdzie idziesz. Dobra, zobaczmy to. Wirujący robot pojawi się w polu widzenia. Tutaj miałem obracać im, chyba z tego co pamiętam. Hold down, spin. A przytrzymajmy go, zobaczmy co się stanie. <laughs> Ty i Susie przytrzymaliście obracającego się robota. Obracający się robot stał się zmęczony do końca rundy. Noel obróciła robotem tak jak na łyżwach. Okej, pewnie teraz mógłbym go oszczędzić, jakbym miał TP, bo jest zmęczony. Wirujący robot desperacko potrzebuje trochę wirowania. Okej, to powirujmy im. Oszczędzimy sobie go na pewno. Zaproponowałeś grę z obracającym się robotem. Obracający się robot się podekscytował. Okej. I Susie też im obracała. Okej. Udało nam się go pokonać. Super, fajnie. Mamy UFO, które przed nami ucieka i drzewo.
Która ma <laughs> uśmieszek pedofila. Nie wiem, jak walczyć z tym drzewem, ale wiem, jak na pewno pokonać tą grządkę, więc sobie ją podlejmy ją wszystkim, a tym drzewem to nie mam pojęcia, jak wygrać. Okej, chyba z tego, co widzę, ono rusza po prostu naszym boksem i to chyba tyle. A spróbujmy to drzewo, wygląda przyjaźnie, przytulmy je i może się udało obu oszczędzić. Drzewo teraz. I oszczędźmy, spróbujmy. Przytuliłeś drzewo, drzewo się poczuło troszeczkę bardziej zrelaksowane i stało się zmęczone. <laughs> Co tu do cholery chcesz, żebym zrobiła? No ale oszczędziła w rogu. <laughs> Okej, dobra. Tu jest dalej to UFO i z tego, co widzę, nic tutaj nie ma. I chyba jest dokładnie tak, jak tamta tabliczka mówiła, czyli <laughs> się zgubiłem i nie wiem, gdzie iść. Okej, dużo ufów i grządka. Oczywiście pominiemy tą walkę, bo nie będę was męczył cały czas tymi samymi walkami. I jesteśmy naprawdę bardzo obici. Kurde, przydałby mi się w sumie jakiś zapis albo coś w tym stylu. No dobra, może tutaj zaraz się jakiś gdzieś znajdziemy. Ja mam nadzieję, bo ja nie wiem, czy ja chcę to powtarzać. Tu jest ten znak, więc zatoczyliśmy koło. Dobra, poszukajmy czegoś, czegokolwiek. O, cześć kolego. Zastanawiam się, kto sprawił, że przez ten most nie da się przejść. Dlaczego ktokolwiek miałby to zrobić? Właśnie o tym mówię. <laughs> O Boże, Susie daje naprawdę dużo do <laughs> tej gry, jak się drze. Tylko za dużo mówi, what the heck? Dobra, mamy następny most, więc przejdźmy się nim. Kurde, jakiś save'ik by się przydał, no nie ukrywam, nie ukrywam, jakiś save'ik by się przydał. Wolę przejść tutaj jednak zobaczyć, bo może gdzieś jakiś itemek będzie leżał. Chodźmy sobie na górę. Okej, mamy Lil UFO. Czy ja chcę z nim walczyć? No nie wiem. O kurde, drzewo mnie goni. I kurde, ja mam loła. O nie, najgorzej. O. Nie, nie. Wiecie, co jest z tym <laughs> wszystkim najgorsze? Że ja muszę tu iść. No oczywiście, że jestem w tym cave'ie. Dobra, jestem znowu w tym miejscu. Na szczęście jestem odleczony na maksa. Jeszcze kupiłem sobie tamte grzybki. Także zawalczmy. Albo cześć koledzy. Okej, no i oszczędzeni. Wrócę się może <laughs> podleczyć. O nie, drzewo. Następna walka! Co ty tutaj masz z tymi walkami? O, może ucieknę, może ucieknę. A, drzewo mnie dogoniło. Masakra. Wow. <laughs> Okej, to wygląda na trudne. Ale no też wam to skipnę, bo już z nimi wszystkimi walczyliśmy. Ale muszę wam pokazać, że ten obracający się robot ma ataki jak Undyne z Undertale'a. Zobaczcie sobie. <laughs> To wygląda całkiem zabawnie i chyba nawet nie wiem, czy to nie jest atak z Genocide'a. Dobra, oszczędźmy sobie ich. Oczywiście nie popełnię tego samego błędu, ja się wrócę teraz do zapisu i zapiszę sobie grę, żeby jakbym się gdzieś rozwalił, to żebym chociaż mógł sobie normalnie tutaj przejść.
I tak wróciłem się do tego cave'a, niestety, no ale nie mam innego wyboru. Ale bym się wkurzył, jakby się okazało, że zaraz tam za rogiem jest zapis. O! Dobra, znów jesteśmy przy tym miejscu, na szczęście przeciwnicy się nie odrodzili, bo już się zacząłem o to troszeczkę martwić. I co my tutaj mamy? Co było warte tych dwóch ciężkich walk? O, jest prezent, co tutaj jest? W środku jest kask. Czy wziąć go? Aż mocny kask. Szczerze, ja zastanawiam się, komu to dać, ale chyba z tego co widzę, Noel nie ma jakiegoś armora, więc jej to damy. Mocny kask, armor 6, czapka konstrukcyjna przeznaczona na place budowlane. Okej, chyba damy go Noel. Ile ona ma? Ja mam 5 defa, Susie ma 1 defa i Noel ma też 5 defa. Chwilkę stałem tutaj, żonglowałem tymi itemkami, ale w końcu mi się udało ułożyć tak jak chciałem. Dobra, koniec tego ekwipunku. Wracamy się i szukajmy czegokolwiek. Chodźmy dalej. Przez tutaj ten las earthboundowy. Jest tutaj na pewno jakieś przejście do cave'a. Ralsei, co ty tutaj robisz? Byś dołączył do nas, a nie tam palisz weed. <laughs> Okej, i tutaj mamy tą skarpę. Sans! No nie, jest zapis! Zestawienie uspokajającej rzeki i zasadzki wrogów wpławia cię w zakłopotanie. Dobra, zapiszemy sobie giereczkę. Sans, co ty tu robisz? Hej, a? Co do cholery ty tu robisz? Sam to przed chwilą powiedziałem. A, przepraszam, że nie zapukałem przed wejściem do drzwi. Tak poza tym prawdopodobnie przydałaby wam się moja pomoc. A jak dokładnie chcesz nam pomóc? Oczywiście sprzedając wam przydatne rzeczy, których oczywiście nie <laughs> potrzebuję. Czego chcecie? Porozmawiać sklep? Nic. Porozmawiamy. To jest naprawdę miłe. Nie byłam na zewnątrz od tak dawna. Nigdy nie bierz tego, co masz za pewnik, ponieważ pewnego dnia może ono zniknąć. <laughs> O czym ty gadasz? Co to do cholery ma znaczyć? Ja zadaję pytania wcześniej od Susie. Nie mam pojęcia. Może się dowiesz któregoś dnia. Co tam? Hej, a ja mogę wam pomóc? Sprzedajmy coś. Hej, próbuję się pozbyć rzeczy, a nie kupić ich więcej. Może jeśli uda nam się wrócić do podziemia, zobaczymy, czy mój brat czegoś chce. <laughs> Okej, porozmawiajmy z nim. Powiedz coś o sobie. Ej, nie pamiętam, żebym pytał was o imiona. Kris, huh? To świetnie. Jestem Sans, Sans Szkielet. Ale ty już to wiesz. A skoro już to wiedziałeś, powiem ci coś, czego nie wiesz. Tak właściwie poczekaj sekundę. Znamy się od jakichś 20 minut. Nie wiesz, że żeby się z kimś zaprzyjaźnić, potrzeba czasu? Okej, autor tego moda przewidziałby, jakby to powiedział prawdziwy Sans. Tak poza tym, nie masz nic ważniejszego do roboty. Coś o sklepie. Cóż, kiedy upadłem, znalazłem mnóstwo rzeczy i nie mam z nich żadnego pożytku. Więc pomyślałem, dlaczego nie dać ich komuś innemu. Ha? Dlaczego nie jestem za darmo? Jakoś muszę zapłacić rachunki. <laughs> Czym jest broń bash? A ta etykieta na baseballach, które znalazłem. No cóż, niektóre bronie zachowują się inaczej w bitwach i mają różne nazwy swoich typów. Dla przykładu, kij Susie jest bronią slash i robi rzeczy, o których już wiesz, a pierścień Noel to jest lodowy pierścień. Nie trafia zbyt dobrze, ale może używać swojej magii w walce. <laughs> A baseballe to są bronie typu bash. To w zasadzie oznacza, że w walce zazwyczaj są dość silne, ale celowanie stopniowo przyspiesza, może być trudny w użyciu. Oczywiście, nie będziesz go potrzebował, jeśli będziesz dla wszystkich miły. Dziecko w czerwonej czapce. Więc włóczyłem się po tym dwusońskim miasteczku i podszedł do mnie jakiś dziwach i zapytał, gdzie jest moja czerwona czapka. Potem próbował mnie uderzyć i pokazał mi linijkę, zanim uciekł. Mówiąc krótko, to było naprawdę dziwne. A, racja. Ten dzieciak w czerwonej czapce to chyba jakiś dzieciak próbujący uratować świat. Pod pewnymi względami nie różnicie się. <laughs> Okej, kupmy coś w końcu. Złamany kij, okej. Noel to daje dosyć dużo, ale za to odejmuje jej magii. Chrisowi to za to daje dużo. O, mocna czapka. To nam nie daje zbyt dużo. Pomiń kanapka <laughs> i hamburger. Na pewno kupimy sobie leczenie. I myślę jeszcze o kiju, bo gdyby się miał pojawić Flowey, to go chyba dotłukę. Także kupmy sobie go i damy go Chrisowi. Skąd do cholery on zna moje imię? <laughs> Okej. Załóżmy sobie to na pewno. Baseball dla Chrisa. No i mamy leczenie. Ten ołówek wyrzucimy, bo to jest useless. I wejdźmy do tego cave'a. Co tutaj może być? Cześć. Nie wiem, czy to jest boss, czy co. Dobra, zawalczmy z tą. Hello there. Wąż blokuje drogę. O, mogę cię oszczędzić. To skorzystam z tej <laughs> okazji, że mogę cię oszczędzić. To była jedna z szybszych walk. Przejdźmy sobie tutaj. Okej. Jaka scenka. A o co do cholery chodzi z tym miejscem? Ja wiem. Kto chodzi i maluje drzewa na niebiesko? To nie jest o to, o co się martwię. Po prostu to miejsce czuje się niesamowicie. Cześć. Czemu wyglądasz jak złodziej? A więc kim wy jesteście? Więc o co chodzi z tym miejscem? Malujesz drzewa czy coś? Czy wy mówicie, że jesteście przeciwnikami malowaniu świata na niebiesko? Dlaczego malujecie wszystko na niebiesko? Wiesz, to jest złe dla środowiska i myślę, że powinniście się nauczyć pewnej lekcji. Chcesz mnie spróbować? No dawaj, <laughs> idioto. Niebieski kultysta zasadził na was zasadzkę. Niebieski kultysta, <laughs> dołącz, odmów, pomaluj się. Dobra, dołączmy. A ty, Susie, S akcja i nie wiem co. Zostawisz nas, jeśli się pomalujemy na niebiesko? Noel w tej turze zachęca cię, żebyś został trafiony. Susie zjadła trochę niebieskiej kredy. Kultysta wygląda na zadowolonego. <laughs> Szczęście jest odpowiedzią. <laughs> Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Okej, nowe ataki, okej. Ale zostałem pomalowany. Dlaczego ciebie się nie da oszczędzić? Ech, po prostu zróbmy to N akcjami, S akcjami. Pomalowałeś całe swoje ciało na niebiesko. Susie zjadła znowu tą kredę i Noel wykonała jakąś lodową magię. I też wygląda na pod wrażeniem. I dobra. Możemy go oszczędzić, tylko nie rozumiem troszeczkę, bo daliśmy się mu pomalować, a on nic nie zrobił. Dobra, po prostu go oszczędźmy i tyle, no. Nic więcej tutaj już nie zrobimy. Okej, elo. Dziwny typie. A no cóż, po tym wszystkim chyba będę musiał przemyśleć tą całą niebieską ideologię. Wybaczcie mi. Okej. Malowanie całego świata na niebiesko. Co do cholery to ma znaczyć? Myślę, że to miejsce jest dla jakichś dziwaków z kultu. Powinniśmy się rozejrzeć. Ale rozejrzymy się już w następnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.